Witajcie, z tej strony Adison. Mam nadzieję, że dobrze wam mija dzisiejszy wieczór, ponieważ mam dla was kolejną świetną informację ze świata jurajskiego. Fani jeszcze raz udowodnili, że Universal posiada społeczność, na którą nie zasługują, ponieważ została zapowiedziana kolejna fanowska gra na podstawie Parku Jurajskiego. Jurassic Park Operations to fanowska gra tworzona w Dreams. Jest to edytor dostępny tylko na konsoli PlayStation cztery oraz pięć. Gra powstaje już od dwóch lat i nie ma jeszcze daty premiery, jednak twórca chce wypuścić demo maksymalnie na początku przyszłego roku. Gra będzie również w pełni darmowa, jednak aby w nią zagrać, trzeba będzie posiadać wspomniany edytor, gdzie znajdziecie również inne treści stworzone przez społeczność graczy. A teraz wyświetlę wam zwiastun, który został wczoraj wypuszczony do sieci.
This place, I wanted to show them something that wasn't an illusion. Something that was real. Something that they could see and touch.
But you can't think through this one, John. You have to feel it. I was overwhelmed by the power of this place. But I made a mistake too. I didn't have enough respect for that power, and it's out now. The only thing that matters now are the people we love. Alan and Lex and Tim. John, they're out there where people are dying.
Spared no expense.
Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. A jeśli szukacie miejsca do rozmów o Parku Jurajskim, to zapraszam na serwer Discord Jurassic World Polska. Link jest w opisie. Trzymajcie się, pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.